Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8. Sponsorem magazynu Darz Bór jest X-Yacht, producent odzieży łowieckiej z kamuflażem dymorficznym. Na program zaprasza sponsor firma Vanguard, producent pastorałów myśliwskich serii Pro. Na program zaprasza portal łowiecki forhunter.pl. Bądź przygotowany. W ostatnich odcinkach towarzyszyliśmy w polowaniu Jarkowi i Przemkowi, którzy na wieczornym podchodzie skutecznie podeszli ładnego odyńca i rogacza. Panowie po takim polowaniu zasiedli w świetnych nastrojach do wieczornego ogniska i szybko poszli spać. Dzisiaj zobaczymy, ile sił zostawili na poranne polowanie i czy więcej dzieje się w łowisku o wschodzie czy o zachodzie słońca. Jak zwykle spotkamy niezliczoną ilość dzikiej zwierzyny i będziemy świadkami fantastycznych spektakli w świecie przyrody. Zapraszamy na poranne podchody Jarka i Przemka, które kończą ich pierwszą w życiu traperską wyprawę. Czy wygrają ze zmęczeniem i przeciwnościami losu? Przekonacie się już za chwilę. To był naprawdę ciężki, ale zarazem pasjonujący wieczór. Ponad 80-kilowy odyniec i ładny rogacz to bardzo dobry wynik jak na jeden wypad w łowisko, ale i męczące obowiązki. Dlatego z wielką przyjemnością cała ekipa naszych dzielnych traperów przyjęła możliwość odpoczynku przy wspólnym ognisku.
Przeżyliśmy naprawdę fantastyczną przygodę. To, że siedzę jeszcze przy ognisku, a właściwie już leżę, dopadło mnie masakryczne zmęczenie, ale adrenalina jeszcze trzyma. Ognisko z tyłu płonie, fantastyczna atmosfera. Jeśli mógłbym wam opowiedzieć coś więcej, no to tylko to, że zróbcie coś takiego, pojedźcie i zobaczcie, że bardzo fajnie jest wybrać się na tego typu wyjazd, na tego typu polowanie. Ognisko powoli już dogasa, więc trzeba iść jednak spać. Za chwileczkę pewnie zrobi się jasno, a jutro, a właściwie dzisiaj chcemy kontynuować dalej naszą traperską wyprawę. Także żegnam się z wami. Idę jeszcze chwilkę odpocząć i do zobaczenia na porannym podchodzie.
Zgodnie z przewidywaniami pana redaktora po chwili zaczęło świtać. Naszą traperską wyprawę zorganizowaliśmy w środku lata, więc noc jest jeszcze bardzo krótka. Ten drobny szczegół oraz to, że późno skończyliśmy wieczorne polowanie, już wkrótce mocno da nam się we znaki. Na naszej pierwszej, nieco eksperymentalnej wyprawie nie doceniliśmy mocy porządnego odpoczynku. Może trzymała nas jeszcze adrenalina po emocjach z wczorajszych łowów i dlatego panowie tak krótko spali. Ale jedno jest pewne, ten poranek łatwy nie będzie. Na przyszłość trzeba zadbać o więcej czasu na regenerację.
Posileni, odpoczęci.
Wypoczęci.
To teraz musimy znowu podzielić sobie teren. Słuchaj, ja proponuję, żebyś tym razem, skoro tamtą stronę łowiska już tak dokładnie, z tej strony jeziora wybierzesz się taką ścieżką nad jezioro, tym bardziej, że no wiatr może nie jest do końca najlepszy, będziesz miał lekko boczny, ale przejdziesz się, tam jest fajna zwyżka, tam są trzcinowiska i taka łączka.
Zawojowałem.
Tam mogą być rogacze. Zresztą o tej godzinie tam z tego pola mogą schodzić także dziki. One tutaj chodzą praktycznie do 9 rano, więc naprawdę mimo że już mamy bardzo późną godzinę, to jest szansa, że jeszcze je spotkasz.
Ale dobrze wiesz, że na zbożach reguły nie ma tak naprawdę. Można spotkać nawet o godzinie, o której byśmy się w życiu nie spodziewali, tak? Te dziki są spokojne, zaspokojone, jeżeli chodzi o pokarm. Spacerują.
Ja natomiast wybiorę się w drugą część łowiska. Pojadę bliżej pewnej bardzo ruchliwej drogi i będę schodził w dół tak samo z drugiej strony tego jeziora i tamtą część tego łowiska sprawdzę, więc będziemy daleko od siebie, ale będziemy mogli zapolować. Ja też tam pójdę poszukać jeszcze rogacza. Czy mi się uda? Nie wiem. Wczoraj znalazłem jednego. Może wyjdą też tamte przelatki, które jakiś tam czas temu widziałem.
Dzisiaj idealną sytuacją byłoby, gdybyśmy się zamienili, tak?
A, ty rogacz, a ja dzik.
Tak, tak.
No, trochę no, będę miał trudniej, bo to jednak w ciągu dnia strzelić tego dzika to jest trudniej, ale
Czego ci życzę naprawdę serdecznie. Ale jak wczorajsza historia pokazała, to trzeba wierzyć do samego końca.
no i tak właśnie tego się trzymajmy. Dobra, Jarek, żeby nie przedłużać, bo czas pędzi, ruszamy w łowisko.
Tak jest. Najlepszego.
Darz Bór.
Darz Bór.
No to kontynuujemy naszą przygodę. Na początek dołączymy do Jarka, który uda się w stronę otoczonego niewielkim lasem jeziora. Takie piękne odgłosy budzącej się do życia natury okraszone sielskimi obrazkami polskiej przyrody to nieodłączny element każdego polowania. Wielu myśliwych, między innymi dla przeżywania takich właśnie chwil, zakłada na plecy sztucer i jedzie często dziesiątki kilometrów w swoje ukochane łowisko. To tam, jak w żadnym innym miejscu, może liczyć za każdym razem na jakąś niespodziankę czy ciekawą przygodę. Tak jak tym razem, kiedy to na łące spotykamy młodego rogacza, którego Jarek postara się zainteresować udając małego koźlaka. Rogacz delikatnie reaguje, ale co ciekawe, bardziej zainteresowany odgłosem wabika wydaje się być jakiś jurny kogucik. Pan bażant skutecznie kamufluje się w wysokiej trawie, ale możemy dostrzec czubek jego dostojnego kolorowego łba. Po chwili okazało się, że bażant tak się wtrącał do naszej rozmowy z kozłem, bo tuż obok nas była cała gromadka młodych ptaków z opiekuńczą mamą na czele. Jak na razie nasze nowe łowisko nie zdradza oznak jakiejś większej aktywności. Nawet pająk nie wyruszył dzisiaj na łowy. To może być zły znak. Czyżby nie spodziewał się tego dnia nic ciekawego? Koledzy wędkarze na pobliskim jeziorze też nie mają zbyt wiele do roboty, ale nawet kiedy w łowisku panuje cisza i spokój, fajnie jest pospacerować wśród bujnej roślinności, którą niektórzy znają tylko z telewizora. Każdy myśliwy wie, że w Polsce bez trudu możemy spotkać miejsca rodem z dorzecza Amazonki albo innych egzotycznych zakątków świata. Naprawdę nie trzeba lecieć tysięcy kilometrów, aby poczuć się jak prawdziwy traper. I wcale polowanie nie musi zakończyć się skutecznym strzałem, żeby przysporzyło wrażeń i emocji, których tak bardzo potrzebujemy w naszym codziennym, nieco monotonnym życiu. Jarek zatoczył duże koło i powoli zbliża się do punktu, w którym rozpoczął dzisiejszy podchód. Pora zajrzeć do Przemka, który po wczorajszym rogaczu chętnie spotkałby na swojej drodze jakiegoś ładnego odyńca. Jest tylko jedno ale.
Jesteśmy bardzo spóźnieni, bo jest bardzo późno. Poranek rozpoczął się już na dobre, więc skoro my jesteśmy spóźnieni, to musimy znaleźć jakichś spóźnialskich, na przykład jakiegoś spóźnionego dzika, który jeszcze pasie się gdzieś pośród zboża i zamierza dopiero za chwilkę, za godzinkę, za kilkanaście minut wejść do swojej ostoi dziennej.
Kiedy na polach rośnie jeszcze zboże, dziki potrafią zapuścić się nieco dalej w poszukiwaniu jedzenia. Zdarza się wtedy, że jakieś pojedyncze sztuki pojawiają się w łowisku po godzinie 10, a nawet później. Dlatego Przemek cały czas ma nadzieję spotkać właśnie takiego odważnego smakosza. Niestety, na razie częste wypatrywanie celu przez lornetkę nie przynosi zamierzonego skutku. Zachowanie ciszy też zdaje się nie robić dzisiaj na dzikach wrażenia. Te po prostu zniknęły jak kamień w wodę.
O tej porze roku zwierzyna pożywienia ma tak dużo, że często czując nawet niewielkie zagrożenie, woli pozostać w ukryciu i odpuścić sobie jeden posiłek. No, co innego zimą, wtedy często, żeby przetrwać, zwierzęta muszą podejmować ryzyko. No ale wracajmy do naszego letniego porannego polowania, które, przypominamy, zaczęliśmy wczoraj po południu, śpiąc w międzyczasie godzinkę pod namiotem. Nic więc dziwnego, że pan redaktor nie forsuje tempa. Niestety nawet ciche skradanie nie pozwoliło nam przejść niezauważonym. Koza z dwoma małymi właśnie ucieka do lasu, dając sygnał wszystkim innym zwierzętom w okolicy, że lepiej się tutaj nie zbliżać. Dlatego podjęliśmy decyzję, aby nieco przyspieszyć i nie kryć się już na ścianie zarośli, tylko przejść środkiem pola na drugą stronę, tam gdzie rośnie kilka niedużych dębów. Może właśnie tam zagapił się jakiś nienażarty odyniec. Nawet idąc środkiem pola uważnie obserwujemy teren przed nami. Czasem udaje nam się zaskoczyć zwierzynę w najmniej oczekiwanej sytuacji. Dlatego trzeba być cały czas czujnym i mocno skoncentrowanym. Trzeba też pamiętać o tym, żeby korzystać ze ścieżek technologicznych, kiedy już decydujemy się przechodzić polem. To najwygodniejsze, a zarazem najbezpieczniejsze sposoby pokonywania wysokiego zboża. A co najważniejsze, praktycznie w żadnym stadium wzrostu nie niszczymy zasiewu. Inaczej sytuacja wygląda w wysokiej kukurydzy, w którą czasem trzeba wejść za psem albo postrzałkiem. Tam trzeba być maksymalnie uważnym i zachowywać zasady bezpieczeństwa. Ale o tym więcej opowiemy, jak uda nam się trafić na polowanie przy kukurydzy. Dzisiaj, jak okiem sięgnąć dookoła same zboża. Niestety wciąż bez dzikich rezydentów.
Przeszliśmy już o poranku kawałek drogi. Na razie spotkaliśmy tylko sarnę z dwoma młodymi. No niestety, tak jak się spodziewałem, dziki, jeżeli są jeszcze na polach, to naprawdę ostatnie sztuki spóźnione, które gdzieś tam mogą umykać. Na razie ich nie widzimy. Gdzieś tam w oddali brecha kozioł. Spokój i cisza. Jednak trzeba wstać dużo wcześniej, jeżeli ma się ochotę spotkać pana dzika. Poszukamy też rogacza. Przed nami znowu ładny kawałek pola, no i trzcinki, dąbek. Przy tych trzcinkach gdzieś tam na brzegu mogą być jakieś przelatki, więc musimy bardzo spokojnie, po cichutku przejść i się porozglądać. No i zobaczyć, czy gdzieś też może jakiś pan rogaczyk nie stoi i nie czeka na nas.
Rogacza w przeciwieństwie do dzika dużo łatwiej spotkać po wschodzie słońca. Chociaż miejsce aż się prosi o jakiegoś zabłąkanego odyńca. Ślady na ziemi też dają pewną nadzieję.
To zboże w tym miejscu jest bardzo wytłuczone. Jesteśmy na jego skraju. Widać, że wychodzi tutaj zwierzyna, tylko pewnie była tu w nocy. Więc teraz za dnia pewnie ukrywa się w tych trzcinach. Ale zwierzyna lubi jeść cały dzień, nie tylko w nocy, więc może być to okazją do tego, że wyjdzie do nas. Rogacze na pewno będą za chwileczkę jeszcze mocno aktywne, więc musimy dobrze wpatrywać się, bo mogą gdzieś leżeć. Jak podniosą się, to będzie szansa na to, żebyśmy mogli je zobaczyć, podejść bliżej, a nuż może zobaczymy scenkę rodzajową, gdzie stary rogacz goni młodego. No i wtedy już będziemy mieli większą pewność, do którego powinniśmy się przymierzyć, do którego powinniśmy podejść.
Podchód będzie trudny, bo jest już całkiem jasno. Jest też za wcześnie na używanie wabika, co pokazała słaba reakcja kozła wabionego przez Jarka. Ale na ziemi niespodziewanie pojawiają się piękne tropy dzika, które prowadzą dokładnie tam, gdzie się ich najbardziej spodziewamy, do zarośniętego trzcinami wodnego oczka. Po chwili pojawiają się kolejne wyraźne ślady bytowania naszych dzikich przyjaciół. Pięknie odciśnięte biegi wyglądają jak jakaś dzika aleja gwiazd.
Tropy dzików są może nie najświeższe, ale widać, że ewidentnie tędy się przechadzają. Kilka dni temu padał deszcz, więc ten trop musiał być odciśnięty świeżo po tym deszczu.
Gleba jest tak mocno zeschnięta, że nawet jeśli dziki przechodziły tędy dzisiaj w nocy, mogły nie zostawić śladów na twardej jak skała ziemi. Ale nie będziemy czekać w tym miejscu na szczęście, tylko ruszymy dalej w stronę niewielkiego wzniesienia, które rozciąga się przed nami. Na jego końcu znajduje się linia drzew, wśród których jak wszędzie w tej okolicy znajdują się drzewa i krzewy owocowe. Takie miejsce przyciąga zwierzęta mające nieco bardziej wyrafinowane gusta. Już po chwili okazuje się, że tym razem dary lasu przyciągnęły samotną kózkę. A może nie samotną? Warto chwilę poczekać w takiej sytuacji i sprawdzić, czy za sarną nie wyskoczy jakiś nakręcony kozioł. No ale nie tym razem. Sarna okazała się singlem, albo jej chłopak nie odważył się wychylić z gęstych krzaków. Ruszamy więc powoli dalej, choć w łowisku zrobił się nagle na tyle duży ruch, że nie pozwala nam zbyt długo maszerować bez sprawdzenia, co to się tam trzęsie w tym zbożu.
W oddali mamy towarzysza, który idzie sobie, próbuje nas zajść z jednej, z drugiej strony. To zając, który podgląda, co to za dwóch jegomości wybrało się na poranny spacer. To my, ekipa magazynu łowieckiego Darz Bór, chciałoby się powiedzieć. Ale pan zając albo pani zającówna Jest chyba mało tym zainteresowana. Bardziej tym, że przeszkadzamy jej w ciągu dnia.
No cóż, inaczej się nie da. I tak staramy się robić jak najmniej hałasu. Jeszcze zajączek zatęskni za myśliwymi, jak się z miasta grzybiarze zjadą do lasów. To dopiero będzie karnawał. Choć na szczęście widać wyraźnie, że świadomość wśród ludzi rośnie i coraz mniej słychać jesienią w lesie krzyków i nawoływań. Zwłaszcza, że coraz częściej nawet w najbardziej głębokiej puszczy mamy zasięg. Tak, tak, coraz trudniej znaleźć miejsce, w którym będziemy mieli przysłowiowy święty spokój. Czasem z zazdrością patrzymy w niebo na szybujące ptaki, ale musimy wracać na ziemię, bo na niej pojawiły się kolejne tropy.
Z takiego błota równie pięknie czyta się jak z ponowy. Słuchajcie, widać, że dzisiaj w nocy albo nad ranem były tutaj dziki. Widać ewidentnie tropy, że jakiś dzik tędy się przechadzał, przechodził, szedł sobie pewnie na tą pszenicę. Natomiast w związku z tym, że my jesteśmy mocno spóźnieni, to wcale ta zwierzyna nie musiała na nas czekać. Mam nadzieję, że Jarek ma trochę więcej szczęścia niż ja, bo jak do tej pory to widziałem tylko same sarny, no jednego rogacza gdzieś tam bardzo daleko, ale raczej nie był do strzelania. Dzików jak na lekarstwo.
Ściślej rzecz biorąc, po dzikach zostały tylko odciski biegów, czyli dla niewtajemniczonych jego kończyn. Nam w tej sytuacji pozostaje podziwiać piękno przyrody, na którą w polskich łowiskach zawsze można liczyć. Jak nie na ziemi, to w powietrzu. Zawsze coś się dzieje. Ale nie odlatujmy za bardzo w ten melancholijny ton, bo przecież polowanie jeszcze się nie skończyło. Niestety jakieś fatum wisi tego poranka nad Przemkiem. Po raz kolejny przed naszymi oczami melduje się sarna. Kozły i dziki, jak na złość, pochowały się po krzakach i nie mają zamiaru dzisiaj współpracować. Tak, tak, dobrze pani koza słyszy. Przydałoby się wyciągnąć z tych zarośli jakiegoś amanta na pole. A tak przyszło nam kolejny raz odprowadzić wzrokiem samotną sarenkę. No cóż, wygląda na to, że nasz pająk wiedział, co robi, zostawiając tego dnia swoją sieć bez pilnowania. Dzisiaj żołądki napełniają tylko jarosze. Nawet nie zaobserwowaliśmy tak często polujących na tych terenach drapieżnych ptaków. Chyba będziemy musieli się podporządkować i zjeść dzisiaj bułeczkę z banankiem. Ale z drugiej strony duża ilość zwierzyny w łowisku cieszy i napawa optymizmem przed sezonem polowań na sarny. Choć chyba jeszcze nie wszystko dzisiaj stracone.
W oddali właśnie widzieliśmy rogacza. Myślałem, że może jakieś dostrzelenie, ale niestety młody rogaczyk, szpicerek jeszcze. Także naprawdę młodziak, więc nie było szans ani go podejść, bo był daleko. Ale z daleka też było widać, że nie do strzelenia, więc niech sobie hasa.
W sierpniu nastąpi ruja i młody będzie miał okazję pozostawić potomstwo. Jeśli oczywiście sprosta konkurencji. Ale to już nie nasza sprawa. Nie będziemy przeszkadzać w zalotach, tylko poruszymy nieco nietypową, jak na magazyn Darz Bór, sprawę.
Stojąc i obserwując te sarny, tak zastanawiam się, czy są jakieś miejscowości, a może miejsca, które są nazwane od sarny. Nie wiem, Sarnia Góra albo coś takiego. Jedyne, co przychodzi mi na myśl, co wiem, że ma coś wspólnego taka nazwa z sarnami, to Sarnie Skałki. Taki szczyt w Tatrach. A jakaś miejscowość? Może wy wiecie.
No jasne, że wiemy. Sarna to niewielka osada w województwie warmińsko-mazurskim. Jest też wieś Sarny w lubelskim czy Sarnów w opolskim. Ale to pewnie tylko część miejscowości noszących nazwę związaną z tym zwierzęciem. To pokazuje tylko, jak pospolity jest to gatunek na terenie Polski i jak długo tkwi w naszej kulturze. Z kolei walory smakowe sarniny docenia każdy smakosz dziczyzny.
Poranne polowanie to świetna sprawa, ale tylko wtedy, jeśli wcześnie wstaniemy. Jeśli pozwolimy sobie na to, że nasz sen będzie bardzo krótki. Jeśli wybieramy się na polowanie wieczorem i polujemy intensywnie, udaje się nam coś ustrzelić, tak jak mi wczoraj. Ustrzeliłem rogacza. Byłem w pełni zadowolony, naprawdę, adrenalina, wszystko, przeżycia fantastyczne. Przespałem się kilka godzin i co? Wyruszyłem na poranny podchód. Niestety za późno. Widocznie te emocje spowodowały, że zasnąłem i potrzebowałem odpoczynku. A późne wyjście na poranny spacer w łowisko no niestety wiąże się z tym, że jest mała szansa na spotkanie tej zwierzyny, którą byśmy oczekiwali. Możemy spotkać rogacza. Dzik to już jest duża loteria. Jeśli coś wyjdzie albo jeśli coś leży w zbożu i akurat przechodząc podniesiemy to zwierzę, no to wtedy mamy szansę je upolować. A tak trzeba liczyć tylko na szczęście.
Tym razem szczęście nam jednak nie dopisało. Widocznie cały limit wyczerpaliśmy wczoraj wieczorem. Jak na złość co chwilę pojawia się w łowisku zwierzyna, która nie jest celem naszej dzisiejszej wyprawy. W pewnym momencie zrobiło się tłoczno niczym w centrum małego miasteczka, ale ani śladu selekcyjnego rogacza czy dorodnego dzika.
Tymczasem Jarek zamiast dzika próbuje złapać oddech. Panu redaktorowi też dają się we znaki braki kondycyjne. Braki są także w łowisku. Jedyne porządne zwierzę, na jakie dzisiaj trafił nasz kolega, to krowa. Mućka nieporuszona obecnością ekipy filmowej oddaje swoim spokojem obraz okolicy, w której poluje dzisiaj Jarek. Totalny marazm i bezruch. Nic się nie dzieje. Po kilku kilometrach marszu i ciężkim poprzednim dniu coraz poważniej zaczyna myśleć o rychłym zakończeniu polowania. Po strzeleniu przeszło 80-kilowego odyńca ciężko wykrzesać z siebie motywację na dodatkowe kilometry.
2 dni polowania z podchodu to jednak jest naprawdę duży wysiłek. Po tych polach zrobiliśmy kilkanaście kilometrów. Jeśli jeszcze widzi się zwierzynę i podchodzi się tropi osobnika, którego gdzieś widzimy w oddali, dzika, rogacza, to te siły przybywają tak nie wiadomo skąd, z góry do je dostajemy. Ale w momencie, kiedy musimy przemierzyć te kilka, kilkanaście kilometrów, bolą stopy, zaczyna boleć w krzyżu. Człowiek zastanawia się, czy nie dobrze byłoby zrzucić tych kilka kilogramów, żeby było lżej. No ale cóż, nie jest to łatwe, a polowanie jest bardzo przyjemne. Nawet mimo tego zmęczenia, nawet pomimo tego wysiłku, bolących stóp, ciężkiego karabinu, lornetki, która wisi, no na szczęście nie na szyi, jeszcze dodatkowego pastorału, który trzeba dźwigać w dłoniach. Człowiek po tych 2 dniach intensywnego polowania może być zmęczony. Ale właśnie tym różni się pasjonat od zwykłego zjadacza chleba, że zaciska zęby i mówi: robię to dlatego, bo lubię. Lubię się zmęczyć. Lubię obcować z tą dziką przyrodą. Ja też lubię. I mimo, że naprawdę czuję się zmęczony, I mam do samochodu jeszcze ponad kilometr, to pójdę z ochotą, może powoli, może wolniej. A nuż widelec i jeszcze spotkam rogacza, a może jakiś zabłąkany dzik z trzcin wyjdzie. Któż to wie?
Owszem, wyjdzie, ale może następnym razem. Dzisiaj wychodzi na to, że musimy już kończyć nasz odcinek. Polecamy takie traperskie wyprawy i już nie możemy doczekać się następnej. A kiedyś może uda nam się pojechać gdzieś do dalekiej Ameryki i zobaczyć, jak polują prawdziwi traperzy. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór.